Justyna Górska.
Moment, moment, muszę się zdecydować, panowie.
Dla najmłodszej uczestniczki Justyna Górska, Trąbki Małe. Najmłodszym uczestnikiem dzisiejszych zawodów jest Adrian Weisbrot. Częstochowa. Najmłodszy warcabista.
Ile masz lat? Chodź tutaj do nas, chodź. Chodź, chodź też, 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 też.
Brawa dla najmłodszych. No i trzeba przyznać, że bardzo dzielnie się spisali w turnieju. I proszę Państwa, przechodzimy do kategorii młodziczek, czyli najmłodszej kategorii. Trzecie miejsce zajęła Weronika Siemaszko.
O tak bokiem.
Weronika jest z jakiej miejscowości? Z Warcza, proszę Państwa. Dawno niewidziana, dawno niewidziane sołectwo na naszych zawodach.
Cieszymy się, że wróciło.
Drugie miejsce Helena Górska. Trąbki Małe. Gdzie jest Helena? Już chciała uciekać.
Gratuluję.
I dyplom.
Proszę bardzo. Jeszcze będzie pierwsze miejsce.
I pierwsze miejsce Dominika Kępa, Trąbki Wielkie. Złoty medal.
No dziewczynki, hej!
Trzy najlepsze zawodniczki w kategorii młodziczek. Rocznik dwa tysiące dwa i młodszy. I młodszy. Brawa dla, dla nich. I przechodzimy do chłopców. Miejsce trzecie Dominik Zarzeczny, Gołębiewo Wielkie.
Pewnie się da to zrobić.
Drugie miejsce Krystian Majewski, Kleszczewo. A więc reprezentant gospodarzy.
Nie.
I pierwsze miejsce Mateusz Jastroch, Trąbki Małe. Nie, nie, nie. Później panu. Mateusz Jastroch, Trąbki Małe.
A za drogę dyplom nie ma?
Będzie dyplom też.
Zaraz, zaraz go Gratuluję. Proszę bardzo. Dla ciebie dyplom zaraz będzie.
Dziękuję bardzo. I teraz przechodzimy do kolejnej kategorii. Kategoria kadetek. Trzecie miejsce Patrycja Leszczyńska. Zapraszamy pana sołtysa i jednocześnie radnego naszej miejscowości, naszej gminy.
Bo Patrycja...
Brązowy medal.
Janek bokiem, tak.
Drugie miejsce Teresa Żukowska. Trąbki Wielkie.
Gratuluję.
I pierwsze miejsce Wiktoria Czerw, Gołębiewo Wielkie.
Gratulacje. Zwycięstwo.
Buźki, buźki.
O, tutaj prosimy o brawa dla najlepszych. Jan Górski, Trąbki Małe.
Zapraszamy tutaj. Gratuluję.
Drugie miejsce Hubert Haun, Trąbki Wielkie.
Gratulacje.
I pierwsze miejsce reprezentant gospodarzy Paweł Zieman.
Pawełek bokiem, bokiem, nie tyłem.
Tak, tak.
O tak.
Gratulacje.
Też gratuluję w przyszłym roku nie zawidzę pani z tamtej strony. Jedynka stanął. Prosimy o brawa dla trzech najlepszych. Drugie miejsce zajęła Daria Leszczyńska. Nie powiem, że ostatnie, tylko drugie.
Rywalizacja była taka face to face, tak? Ostatni raz.
I pierwsze miejsce Dominika Surma, Ełganowo. Czyżby nie było jej?
Jest.
Jest, jest, Dominika, zapraszamy.
Nie ma.
Jest? Nie ma, przekażemy.
Ile to masz wzrostu? Źle poczułem.
Yy, drugie miejsce Wojciech Wójtowicz. Leszczewo.
Niewiele mniej.
I wysocy w tym ansamblu.
Zdjęcie. Dziękujemy bardzo.
Drugie miejsce? Nie, nie, nie pani. Lidia Myśliwiec. Już się pani szykuje tutaj do drugiego miejsca.
Gratulujemy.
Oliwka, uśmiech. Pierwsze miejsce za rok.
I zapraszamy panią Anitę właśnie, pani Anitę Azielkę, Kleszczewo. Pierwsze.
No to już cała historia. Gratuluję.
Dwie sieci, no i trzeba się wzbić, nie?
No i proszę państwa, mistrzem gminy Trąbki Wielkie w kategorii seniorów został mistrzem Jerzy Ptach. Czerniewo. A więc Czerniewo górą.
No to Czerniewo tutaj obrało. Jaki dumny stoi.
Za trzecie miejsce dla Gołębiewa Wielkiego. Prosimy panią sołtys.
Gratuluję, puchar się należy.
I jeszcze talon oczywiście na, do wykorzystania w hali sportowej. Nie, nie. Tutaj powiem, że różnica punktowa jest niewielka, bo Trąbki Wielkie miały sto dwadzieścia trzy punkty, Gołębiewo Wielkie sto dwadzieścia sześć. Na drugim miejscu z wynikiem sto czterdzieści trzy punktów Trąbki Małe.
Rodzina Górskich, tak? Gratuluję, tak dalej trzymać. Jeszcze
Nie, on, on podtrzymania miejsca, tak?
No jest, jest po co walczyć.
Pan sołtys radny już skończył, tak? Dziękujemy bardzo. I teraz już nie, pan radny nie będzie wręczał, ponieważ ten puchar właśnie będzie jemu wręczony. Pierwsze miejsce w Mistrzostwach Gminy zajęło sołectwo Kleszczewo.
Może mnie to małżonku odbierze, bo ja jestem, mam dużą refleksję.
Nie ma problemu. Zapraszamy żonę.
No co?
Razem z panem sędzią też. Gratulacje dla wszystkich zawodników. Sołtysowi również gratulujemy, że ma taki zgrany zespół.
Znaczy się no małżonka tylko żywot, to nie?
Zapraszamy do... Dobra, dobra.
Prosimy o brawa dla wszystkich uczestników.